Takiego bana z wykrzyknikiem gość dostanie. Zaraz ci Kozi ogarnę. Tutaj ban dla spamerki. Przykro mi, Rybson, ale na ciebie by mi było szkoda nawet 100 kilobajtów.
Dostałam zakaz od trzech menago, bo mam trzech menago, że nie mogę iść na Antosie.
To jest w ogóle... Znaczy okej, no dziewczyna ma taką, podjęła decyzję, ma prawo do decyzji. Znaczy to nie jej decyzja, tylko jej menadżerów. To inna sprawa, ale mnie bawi, że ona ma trzech menadżerów, że streamerki, co mają po 200 widzów, to one mają po trzech menadżerów. Co im ci menadżerzy robią? One same nie potrafią włączyć komputera, czy o co chodzi? <laughs> Więcej menadżerów niż widzów.
Tytus Kiszka, czyli jeden z głównych aktywistów z tej organizacji, poinformował, że otrzymał zaproszenie do udziału w gali Fame MMA i trwać mają negocjacje. Według relacji tego pana rozmowy są na etapie, że już spotkali się z Boxdelem i nawet poinformował, jaka propozycja padła. Otóż Tytus Kiszka miał mieć zaproponowane 100 tysięcy złotych za walkę z youtuberem
No i co? I git. Przykleił się do drogi, 100 tysięcy złotych.
komentarii <laughs> Klepsydrą. Po tym, jak ją wstępnie odrzucił, to ponoć na stole pojawiło się 200 tysięcy
O, 200k. A dla mnie 200 za poprowadzenie konferencji Nimo.
złotych. Także jeśli to prawda, to Fame dosyć szybko podnosi stawki. No tutaj 100% więcej dali po jednym odrzuceniu oferty. Także chyba zarządowi się powodzi, jeżeli chodzi o finanse. Ale co ciekawe, to twierdzi on, że Klepsydrę mieli mu przedstawić jako prawicowego youtubera.
Klepsydra walczy z tymi ostatnim pokoleniem, czy nie? Bo jaka będzie formuła, że oni się przyklejają do środka oktagonu, a ty co? Bo nie rozumiem tej formuły. Walczysz klepsydra czy nie z nimi? A ile ci klepsydra proponowali? Gadaj, gadaj. W sensie wiem, że odcinek o Wojtku Goli. Ile jeszcze? <laughs> Czy taki odcinek o Wojtku Goli podbija stawkę, czy nie? No gadaj, klepsydra. Kozi musi mieć do odcinka. Zaraz ci Kozi ogarnę. No ile, ile? Tak na serio, ja im powiedziałem, że ja mogę za darmo wyjść, bo po prostu chcę się bić. Ale się nie dogadaliśmy. <laughs> O kurwa, no to klepsydra. Jak ty im mówisz, że mogę wyjść za darmo, a oni mówią, nie no, tyle to nie, za drogo. <laughs> To słabo. <laughs> To trochę słabo, klepsydra. Ten klepsydra jest niemożliwy, nie? Nie no, jak klepsydra, jak się tak chcesz bić, gdybym ja się dogadał z tym Prime'em, na przykład na 3 walki, no to dwie pierwsze bym chciał ze słabszymi przeciwnikami, bo ty mnie pewnie najebiesz, nie? Bo nie wiadomo, jak ty się bijesz, a jak ja zawsze wychodziłem z kimś, kto nie wiadomo jak się bił, to mnie najebał. Ja jestem ogólnie bardzo słaby w bijatyki. Ale to właśnie na trzecio to może bym cię wziął. Jak ty jeszcze za darmo chcesz, <laughs> to myślę, że dla Prime'u dobry deal. Tylko że ze mną też jest problem taki, że ja dużą część wynagrodzenia to chcę mieć po tych wspaniałościach z Fame'em, chcę mieć przed walką już zapłacone, nie? I to dla wielu federacji jest problem. No wiecie, ja przez kilka miesięcy to nie wiedziałem, czy dostanę wynagrodzenie. Część wynagrodzenia do tej pory nie dostałem, no, za prowadzenie konferencji, więc widzę po prostu, że tak się da. Dlatego jak z Prime'em negocjowałem, to też im mówiłem, że no spory procent bym chciał mieć już przed Na przykład, nie wiem, dzień przed galą na koncie. Ja bym chciał zobaczyć bardzo Klepsydrę na frikach, bo jestem ciekawy, czy on będzie inny na konferencjach, czy będzie na przykład taki żywiołowy, czy na przykład będzie właśnie, o, Klepsydra, jak będziesz na konferencjach, to też tak gadaj. Zadają ci pytanie, a ty. Na twoje pytanie, Hubercie, mógłbyś powtórzyć pytanie, Hubercie? Jak się zaopatrujesz, że twój przeciwnik powiedział, że cię pokona? O, Hubercie Mściwujewski. Hubert Mściwujewski ma na nazwisko Mściwujewski, ale kiedyś Sebastian Fabijański powiedział, że Mścichujewski, co nie jest prawdą. Sebastian Fabijański to aktor. Zagrał w filmie Dziki. Znany jest z różnych scen. Był z Maffashion. A Maffashion to jest jedna z pierwszych blogerek. I będą miały, długie będą konferencje z Klepsydrą. Się nie mogę doczekać. Ogarniam Tyburskich, dzięki za pomysł. Tylko błagam cię, jak będziesz robił materiał Tyburskich, to nie mów. Bracia Tyburscy są braćmi, bliźniakami. Tylko weź od razu zacznij ten materiał. O Klepsydra dodał film o tym. Właśnie, ja to się wiecie o kim myślałem, żeby mieć walkę w Prime? Tylko że chuj tam już z tym Prime'em, skoro Tańcula poszedł w kierunku takim... Zresztą to chyba nie wina Tańculi, no ale no po prostu, no tłumaczyłem wam, czemu mi się nie podobają ruchy Prime'u. Ale ja właśnie myślałem, bo kiedyś Daniel Martyniuk ze mną się kontaktował. A właśnie, muszę zobaczyć w ogóle w jakiej sprawie. Ja właśnie myślałem, żeby zrobić walkę z Danielem Martyniukiem, ale podejrzewam, że Fame go za chwilę ściągnie, jak to usłyszy. Martyniuk ćwiczył boks, byłbyś bez szans, ale no luz, ale dla samych konferencji.
Daniel Martyniuk, syn Danuty Martyniuk
<gasps> Chyba Klepsydra jest mistrzem w ogóle, nie? Daniel Martyniuk. Ma na nazwisko Martyniuk, na imię ma Daniel. Syn Danuty Martyniuk i Zenka Martyniuka.
oraz topowego piosenkarza disco polo Zenona Martyniuka, uwielbianego, no, przez jakąś część Polski i bywalców klubu Wesele w
O, wyczuwam tutaj taki... Ej, a może oni już robią walkę z Klepsydrą Daniela Martyniuka i Klepsydra już wypuścił film, żeby już było o czym gadać.
Daniel został porwany i trzeba przyznać, że chyba wszyscy ubolewamy, że porywacze go oddali. Niemniej
O, tak idealnie pod waleczkę. No, może coś się święci. Klepsydra to ciekawie robi materiały. Tak, tutaj zaczął gadać o tych policjantach. No gdzieś w pierwszej minucie. I mógłby to zamknąć w 15 sekund, to on daje pomiędzy jakieś takie rzeczy w ogóle niepasujące do tego. Czyli co masz po matce, co masz po ojcu. Ugryzł policjanta. Nagle wywiad jest. Co masz po ojcu, co masz po matce. A biłeś się na lekcjach, na przerwach, a to, jakieś, to w ogóle niezwiązane do końca ze sprawą. Mijają 4 minuty i nagle, no i dostał wyrok za tego ugryzienie tego policjanta. I już 4 minuty. No, Klepsydra ma naprawdę talent do przyciągania materiału. Że na przykład jedno zdanie rozbija na dwa człony, a pomiędzy te człony daje 2 minuty z wywiadu żurnalisty i już ma 4 minuty materiału. Mnie usypia to po prostu, taka forma.
policja wezwała matka Daniela. Po raz kolejny, przy absolutnym degeneracie, bo ciężko inaczej nazwać takiego zjeba, znaleziono narkotyki.
Nie, to chyba pod walkę jest robione. To jest pod walkę. Tak, klepsydra, mamy cię. Waleczkę będziesz miał z Martyniukiem. To stąd na wykopie, rozumiem, taki jest wysyp, że czemu jeszcze nikt nie sięgnął po Daniela Martyniuka? Ja lubię tego klepsydrę, no, bo on tu często bywa na czatach, pośmiejemy się zawsze, ale kurde ciężko jakoś te materiały. Nie dam rady tego klepsydry obejrzeć niestety. Jakoś klepsydra mnie usypia. Dużo lepsza wersja zgrzytu byłby podcast Sylwka i klepsydry? Ja właśnie myślę, szukam kogoś do podcastów. To zawsze było tak, że klepsydra, jakie mamy tematy? I ujęcie na klepsydrę, klepsydra opowiada, jakie są tematy i później ujęcie na mnie, a ja. <laughs> Taki byłby stały element podcastu. Co ty na to, Sylwek, że niektórzy boją się, że będziesz nagrywał ich dyktafonem i Mokry powiedział, że nie wpuszczą cię, jak będziesz miał dyktafon przy sobie? No widziałem, że osobą, która się boi, że będę nagrywał dyktafonem, jest Rybson. No natomiast przykro mi, Rybson, ale na ciebie by mi było szkoda nawet 100 kilobajtów, bo jesteś petem zwykłym, więc mi się wydaje, że akurat kto jak kto, ale ty się nie masz czego bać, że ktoś cię nagra, bo i tak nic ciekawego do powiedzenia nie masz, więc nie rozumiem tego strachu. Raz byłem na evencie z Rybsonem, to on sam podchodził pod kamerę, żeby go nagrywać, więc to trochę taki nie do końca go rozumiem. Jak na bitej śmietance byliśmy. Rybson. On się boi, że go będą nagrywać. <laughs> Ja pierdolę. A co ty możesz powiedzieć? Jak się wypierdolić w dżungli? W Lidze Legend? Co ty kurwa możesz powiedzieć ciekawego? Ale to jest właśnie to, nie? Trzeba w siebie tak wierzyć i mieć takie poczucie własnej wartości jak Rybson, no. Chłop, kurwa, nie ma nic ciekawego do powiedzenia, ale o kurwa, oby nie wpuścili Wardęgi z dyktafonem, nie? <laughs> Bo on nie chce być nagrywany. <laughs> Ja pierdolę. <laughs> Och kurwa. Dawaj Magical kłótnia. Dobra, zobaczmy, jak to robią profesjonaliści. Ale że teraz? Daniel Magical, dobra.
Zdanie. Ja nie będę udawał, że na kamerach jest super, wszystko dobrze, a poza kamerami jestem od miesięcy, kurwa, jechany, niszczony i cały czas wyzywany.
Tak, tak. Tak, ty też nie jesteś mi tu.
Ile mam nagrań, że chcesz mi tylko, kurwa, wyjebać, wykorzystać?
Ty też nie jesteś mi tu. Ja też mam na ciebie, ja też mam na ciebie dużo nagrań.
Jak mnie jechałaś, kurwa? Ale to...
Odejdź ode mnie!
No.
Co ty tu siadłeś, kurwa, nieszczęśniku zajebany? Siadłeś
Nie, dobra, spadło im aktorstwo, bo ona słabo, nie? Ona uważam, że teraz słabo. I znowu będę pisać toksyk, toksyk. <laughs>
Się spokój czuję, wiesz?
Nowa wpłata 10 zł od Prawda. Daniel, nie daj się
Ten biznes jest kurwa niemożliwy, nie? Naprawdę, to, że Magical wymyślił taki biznes, że ma dziewczynę, kłóci się z nią na live'ach i ludzie tym żyją. Już jakiś drugi albo trzeci rok. <laughs> O, flaszka. <laughs> Ej, w Tibikę odpalaj się ekspić. O, ona się pewnie pakuje. On teraz, gdzie te walizki bierzesz? Im głupszy argument wymyślisz w tej kłótni, to tak naprawdę lepszy efekt, bo ludzie wtedy ci będą bardziej w donatach odpowiadać, że głupoty gadasz, będą po jej stronie, później ona powie jakąś głupotę. Kurde, naprawdę, że nawet można wymyślać na poczekaniu. Magical pożegnał Natalię.
Mycha wrócisz?
Mnie to już się bawi, wiesz?
Bo chyba ma ta. A znowu zrobili ten myk. O, oni jak się kłócą, to robią taki myk, że ona odpala live'a na TikToku.
Może mnie cmoknąć. Gdzie jest to do telefonu?
No i oni to fajnie kminią, bo zawsze robią ten sam myk i... No i teraz łącznie mają 30 tysięcy widzów. Ale oni muszą mieć bekę zawsze po streamie, nie? No dobra, zrobiono nas mychy po prostu w chuja i zrobili z nas pośmiewisko. Już nigdy takiego zaproszenia od pseudo-streamerów, którzy jadą na botach, nie przyjmiemy. W czasie Eurotrip 2 sam zaprosił nas na Złote Tośki i ja i Natalia o nic nie prosiliśmy. Nagle pewna kobieta, co ma średnio 1000 widzów na Twitch i jej chłop, który ma 550 tysięcy obserwujących na Instagram. No dobra, ale chyba chodzi o to, że nie zgodziła się na Magicala jakaś streamerka. Ale sprawdźmy jaka. Jej chłop ma 50 tysięcy obserwujących. A, no, okej, to już wiadomo, o kogo chodzi. Z opisu wynika, że chodzi o sepleniącą. Suchar nawet nic do mnie nie napisał, więc ja spytałem, czy zaproszenie jest aktualne i nagle tak w skrócie: przepraszam, muszę anulować zaproszenie, bo jesteś zbyt kontrowersyjny. Właśnie ja myślałem, że tam pozwalają wszystkim być, no bo na przykład w jury jest kasyniarz, jest skamerka, Bubsman też jest w jury, więc pomyślałem, że po prostu wszystkim pozwalają być w jury i na evencie, a Magicalowi jednak nie.